Witam was w kolejnym odcinku z FIFA dwadzieścia trzy. Dzisiaj będziemy otworzyli paczki dziesięciu piłkarzy osiemdziesiąt cztery plus. No, fajnie by tu zapolować na drugiego z Futties z szóstego tygodnia, z szóstej drużyny. Na przykład na jakiegoś Cordobę, na Smolarka, czy nawet na Marchisio. No, ja bym chciał najbardziej tego y, Marchisio y, z nich wszystkich. To bym wymienił za Freda, którego aktualnie mam na S P D. Więc jak dla was nagrywam, jest godzina prawie dwudziesta druga. No. A odcinek w dniu, którym nagrywam, czyli dwudziesty piąty sierpień, pojawi się dwudziestego szóstego sierpnia, czyli jutro. Kurde, rosnąco? No chyba nie, malejąco. Dobra. Kogo mogę przepalić? Z takich zawodników. Trafiłem Freda po raz kolejny. Nie wiem, czy Seedorfa zostawić, tak szczerze mówiąc. Barellę przepalę. Bo znowu do mnie powrócił i nie chcę, żeby mnie prześladował po raz kolejny. Ten cholerny Seedorf. Dobra, Ter Stegen. Bremerito. Jest Seko Fofana. No. Dobra, chyba będę robił na odcinek parę takich paczek. Yy... Aha, nie dałem specjalnej. O Boże. Ja nie wiedziałem, co tu się dzieje, nie? Dobra. Ten Kadioglu. Dobra, dam tego banana. Albo tego Kadioglu już wymieniłem stamtąd, kur... Dobra, zostawię kartę level up, żebym później miał, nie? Dobra. Przepalę te Conmebole siedemdziesiąt sześć, które mi pozostawały. Gdzieś tam daleko, z tyłu. Akurat mam przysympatycznego Belga, Thibaut Courtois. No niestety nie mógł mi się pojawić Thibaut Courtois w wersji Futties. No szkoda, bo to byłby fajny Norweg. No fajny Norweg do, tra- do trafienia. Dobra, przepalę kolejnego Stoców dziewięćdziesiąt.
No, na przykład Igalo, którym już grałem z jakieś trzy miesiące temu. I tak mi się odechciało nim grać, że to jest hit, nie? Taki Igalo jest taki śmietnik, nie? Dobra. Okej. Daję tam Bono. No i trapa. No jest dziewięćdziesiąt, dobra. To pozbywam się Barelli. Barelli się pozbywam. Z bramkarzy nie chcę. Dobra, Sergio Ramos. No troszeczkę przesadzam z tymi kartami, nie? Za Ter Stegena jakieś osiem cztery. Handanowicz na przykład. osiemdziesiąt osiem. I za Bremera też jakieś osiem cztery. Żeby miał jako paczki na zapas, kurde. Dzeko na przykład. Dzeko. No. I świetnie. Dobra, otwieramy kolejną paczkę dziesięć razy osiemdziesiąt cztery plus. Dobra, robimy tak, robimy doping. Cordoba, Smolarek, Marchisio. Proszę was, jej, proszę. Ikona Tytan. Chyba Van Bastek. No, wiedziałem, kurde. Casemiro, Borini, Goodwin, Artean, Danilo, Hummels, Dzeko, Berardi, Bonucci w duplikacie, kurde. Wiedziałem, że to będzie Van Bastek. Jasny gwint. Dobra. Przepalę Bonucciego na kolejną paczkę. osiemdziesiąt cztery plus razy dziesięć. Kurde. Nawet ja nie czułem takiej satysfakcji. Dobra. Bonucci, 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 gdzie ty jesteś, stary? O, jesteś tam. Bonucci. Dobra, przepalę troszeczkę osiem czwórek. Nawet Van Bastka, którego nie chcę. Ja chciałem z jakieś trzy miesiące temu tego placka. Ale tak mi się odechciało tego placka, że to jest hit, nie? Dobra, Hummels. No i w tym momencie też będzie przepalony Jordi Alba. Dobra, robimy kolejną pakę. Będzie przepalony Laporte. Okej.
Artean Danilo. Van Bastek, Casemiro. Nie no, Casemiro zostawię na kolejną pakę. Ja teraz chcę się pozbyć tego Van Bastka, bo już mnie denerwuje ten placek. Ten placek holenderski już mnie denerwuje. osiemdziesiąt osiem. No dobra, i nie mam innego folderu, żeby tego Van Bastka gdzieś przechować. Dobra. Proszę, nowy Futties, E A, Electronic Arts, proszę was. Ikona Shapeshifter. Pewnie. Luis Figo! Tak jest! Jak nie Seedorf. Jak nie Petit. Ja pierdzielę, to wcześniej kupiony Sokrates. Van Persie. To jeszcze Luis Figo Shapeshifter. Ja pierdzielę! Jakie on ma statystyki? cztery na pięć. Średnia wysoka. S P, S P, D i L P. No. Kurde, Luis Figo w sierpniu. Mogę za Seedorfa chociaż dać. No. Metr osiemdziesiąt. Lepsza noga prawa. Jakie on ma cechy? Dryk, strzał fałszem i techniczny drybler. Kurde, Luis Figo w sierpniu. Giroud, Kolo Muani i Kabeja w duplikacie. O, jest Miller, jest Sommer, Chiellini, Vlahović. Mikautadze, Gabri Veiga. Dobra. Teraz duplikaty Giroud, Kolo Muani, Kabeja. O tym trzeba pamiętać. Giroud, Kolo Muani, Kabeja. No i tych Tots Moments muszę się pozbyć. Fajnie by tak, z takich Tots Moments wylosować C R siedem, no. Z takich Tots Momentsów. No. Yy, takiego C R siedem. Teraz tak. Kolo Muani. Gdzie ty jesteś, stary? Tutaj. Nie no, ja dostałem jakiegoś przecież kolejnego w miarę grywalnego shapeshiftera. Luis Figo. No i świetnie. Luis Figo, kolejny grywalny shapeshifter. A jeszcze Kabeję miałem e, przepalić, dobra. No. Dobra, przepalamy Adeyemiego. Shapeshiftera. I chyba Franka. Frankowskiego. Albo Ter Stegena. Dobra, teraz przepalmy Kabeję. Gdzie jest ten Kabeja? Kabeja, Kabeja, tutaj.
Będę robił trochę paczek z dziesięć razy osiemdziesiąt cztery plus. No. Dobra, jeszcze jeden T O T S dziewięćdziesiąt overalla. Żeby mieć spokój z tymi paczkami, tak na przykład. No. Dam Schlotterbecka, żeby nie było. No. Teraz coś ze złotych wisienek na torcie. No. Dobra, żeby troszeczkę zostawić tego Millera, to Koulibaly. No. Ja mam jego lepszą wersję, czyli wersję Futties. Dobra. Oby mi się nie pojawił Tytan Van Placek. No. Dobra, Martin Odegaard. dziewięćdziesiąt. No, nie mam tyle foderu, żeby sobie obniżyć, albo by mi się nie chciało. Dobra, teraz muszę wziąć stąd duplikaty, czyli Giroud, Kolo Muaniego i Kabeje. Otwieramy kolejną takową paczkę i co dostaniemy? Medina Tots. Aż sześć duplikatów? João Mario, Romarinho, Todibo, David Garcia, Perisic i Ndidi w duplikacie. O, co jest stary? Dobra. Dobra, tu trzeba pamiętać. dwa razy dziewięć jeden. dziewięćdziesiąt i dziewięćdziesiąt dwa. A potem reszta osiemdziesiąt cztery. Ok. Czyli Perisic i Ndidi osiem cztery. Złote. Kurde, sześć duplikatów. Ja pierdziulę. No. Jej, czy wy sobie ze mnie żarty robicie, czy co? Dobra. Perisic i Ndidi muszą być przepaleni. Jeszcze jest Fede Chiesa, ale niestety Fede Chiesa się skończył, ale mamy kolejnego S P D K, czyli Boatenga oraz kolejnego fajnego prawego skrzydłowego, prawego pomocnika, czy tam lewego. Jest nim Leroy Sané. Dobra. Tu trzeba pamiętać o tej reszcie toców Todibo. Było dwa razy dziewięćdziesiąt jeden.
Ja wiem, że João Mario miał jeszcze dziewięćdziesiąt dwa. Jeszcze Salibę trafiłem. Pomimo przypalenia. A jeszcze Romarinho, dobra. Cicho bądź. Dobra. Przepalamy teraz osiem czwórki. Albo Mikautadze. Mikautadze. Ślicznie, stary. Chiellini i Bonucci będą przepaleni. No właśnie, ja nie mam tyle foderu, żeby ten... Jak zachować te paczki. Dobra, Trippier. No i Duszan Vlahović. Jest osiem osiem. Dobra, teraz zachowuję te karty. Z powrotem do klubu i co my będziemy mieli? Kurde, chciałem Futties, a nie same tocy, no bez przesady. Kurde, Molina, Goodwin i Berardi. No nie. Ale powrócił Chiellini. No i jego Aspas. Fuser, Di Lorenzo, Ochoa, Pellegrino i Talisca. Dobra. Goodwin i Molina w totsie. Goodwin i Molina w totsie. I jeszcze Berardi złoty. No Berardi, bądź gotowy na przepałkę, stary. Dobra. Goodwin i Molina. Kurde, panowie. Ja nie chcę gówno toców tutaj widzieć. No. <laughs> Dobra, przepalam Garcia dziewięćdziesiąt. No bo nie wiem, na co mi ten placek, którego kupiłem, gdy jeszcze był sezon toców. To jeszcze go miałem, tego placka, a już mi się odechciało nim grać. To nie wiem dlaczego. Goodwin i Molina w duplikacie. Aj, kurde. Dobra, Goodwin. Dobra, teraz przepala jakiegoś wysoko oceny. O nie. No bo dobra, szukam osiem, osiem czwórek. Chiellini. Żeby mi się z tysiąc razy nie pojawiał taki Chiellini. Dobra, Dzeko. O, Perisic.
Ndidi i Fede Chiesa. Akurat żałuję swojej decyzji, że nie przepaliłem. O, jest osiem osiem. Żałuję jednak decyzji, że nie przepaliłem jego wersji. Że nie zrobiłem jego wersji Futties Premium. Ja tego fest żałuję, ale niestety nawet go nie <laughs> zacząłem. Ja pierdzielę, znowu mi się trafia Team of the Season, ale Kane. Götze, Fofana, Andre, Arsenic, Tavernier, Danilo. Znowu Chiellini po raz trzeci z rzędu. Sergio Ramos i Hummels. Nawet ja trafiłem Trenta Alexandra Arnolda po raz trz-, e, trzy razy z rzędu. To jeszcze muszę trafić Chielliniego, Ramosa i Hummelsa. Dobra, przepalę jedną osiem piątkę, żeby dać im, dać im coś żryć tam. Dobra, przepalę jedną osiem piątkę. Albo Berardi tu jeszcze był, no. A Spasa przepalę, dobra, żeby nie było, nie? O, Danilo, Andre, Arsenic, Tavernier, no. Parę tutaj nieciekawych wisienek na torcie, no. Dobra, jeszcze dwa tocy dziewięćdziesiąt jeden, żeby zaoszczędzić troszeczkę tych wysoko ocenionych smaczków. Albo otwieram paczki, dopóki nie trafię Futties z nowej drużyny. Shapeshifter. Bailey, kurna. Lam, Fuser, Tombakti. Znowu Fuser! No. Mendy, Perisic, Trippier, Ndidi, Vlahovic. Pewnie Chiellini. Nie, Miller w duplikacie. Kuźwa! Znowu Miller! Ten nieszczęsny mięczak. Dobra, Trippier, Ndidi, Vlahovic i Mendy i, i Miller. <laughs> Dobra. Jakąś osiem szóstkę na, na pewno przydałoby się przepalić. Przepalić. Zjarać. Dobra. Fuzera i Tombaktiego i Todibo przepalam. Dobra, Kabeje też przepalam. Żeby nie było, Kabeje też. <laughs> Kabeje i Gertruidę. Kurde, gdyby się zaczął nowy sezon Totsów, no to... Dobra, przepalamy to, co było w paczce dziesięć razy osiemdziesiąt cztery plus, tylko troszeczkę jakby w innej rzeczywistości. Dobrze, że mi się po raz czwarty z rzędu Chiellini nie pojawił. No ale i tak. Nie ma co po mnie zbierać. Dobra, zaoszczędzę tego Mendiego i wezmę Thiago. I wezmę Millera. No dlaczego by nie? Kolejny raz osiem osiem idzie. Dobrze, że mamy powtarzalne te paczki osiemdziesiąt cztery plus razy dziesięć, bo moglibyśmy dostać z nowej drużyny Futties na przykład. Jest! Jack Grealish! Tak jest! Kolejny Futties! No i bardzo dobrze. Jack Grealish. W końcu go chciałem za Cahilla. Ja pierdziu. Metr osiemdziesiąt, L S, L P S P O, wysoka średnia, lepsza noga prawa, pięć na cztery. Kurde, tylko szkoda, że cztery słabszej, ale nic z tego. Ale co z tego? Dryks, rozgrywający i techniczny drybler. W końcu Jack Grealish. Udało nam się, moi drodzy. Udało nam się. Nawet dwie osiem piątki mamy. <laughs> Spoko. Dobra. Mamy kolejnego Futties. No i świetnie. Ale chciałbym troszeczkę tak bardziej pod hero iść. Dobra. Więc Cahill niestety papa do klubu. No i za jego miejsce idzie Jack Grealish. Ja pierdziu. W końcu. W końcu udało nam się trafić lepszego Futties niż Cahill, który był na S P O. Dobra. S P O. Dobra. Będzie full zgranie czy nie? Chyba będzie. Tak! Jest full zgranie, no i świetnie. Ale dalej dziewięćdziesiąt sześć oceny ogólnej, kurka siwa. No. Niestety tak się stało. Nawet na rezerwę poszedł Harry Kewell. I na ławkę Rui Costa z Frenkie de Jongiem, Paulem Pogbą, Martialem, De Bruyne, Kroosem i Musialą. pięć razy dziewięćdziesiąt siedem na ławce, o shit. Ale fajnie, że do-, dostałem tego Grealisha. No Jack Grealish fajnie za tego Cahilla, który uzupełni nam zgranie z Premier League. No i fajnie. Tylko potrzebowałbym za Freda jakiegoś Marchisio albo Sergio Busquetsa. No bo ja tego Freda... Nie, ja nie chcę tego placka. No.
Kurde, dziewięćdziesiąt dziewięć dribbling, kurde. osiemdziesiąt pięć fizyczności, to, co za chłop normalnie. Dobra, dam mu Jastrząba temu Grealishowi. Grealishowi dam Jastrząba. Dobra. A Fredowi dam... Ma dziewięćdziesiąt siedem tempa, kurka siwa. Podania dziewięćdziesiąt pięć. O. Dam mu Filara, żeby nie było. Yy, Fredowi Filara, a Grealishowi Jastrząba. Dobra. Tak się prezentuje skład. Pozbyłem się Tima Cahilla w końcu. Ale mam kowe starowe trzy ikony. Mamy Roberto Carlosa, Xabiego Alonso, no i nietykalny Andriy Szewczenko. No fajnie, żeby za tego Szewczenko ktoś fajny wszedł. Na przykład, nie wiem, jakiś Włodzimierz Smolarek z kolejnej paczki. Dobra, moi drodzy, ja już się będę z wami żegnał. Dzięki za uwagę. Dostałem Jacka Grealisha, dostałem Freda. Czyli mamy dwa, to, dwa futisy z nowej drużyny. Ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.